Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj mam dla Was kolejne rozpakowanie. A dzisiaj będzie to magiczna paczuszka. Nie jest to od żadnej współpracy. Sam zakupiłem ten produkt, a już za chwilę przekonacie się, co to jest. Bardzo serdecznie zapraszam. Ok, opakowanie nie ma co tutaj zbytnio opisywać. Mogę Wam pokazać, iż ten produkt zakupiłem w sklepie Marec. Link e, mogę Wam pozostawić w opisie do tego, e, do tego e, urządzenia. Mogę Wam w opisie dać, jeśli będziecie chcieli. Więc otwórzmy sobie teraz. E, zapłaciłem za to około ośmiu złotych. E, naprawdę nie kosztowało to dużo, a mam nadzieję, że będzie e, bardzo fajnie spełniało swoją rolę u mnie. Już patrzymy. I to jest na tyle z tej koperty. Zobaczmy sobie paragon. Zapłaciłem no dosłownie dziewięć złotych i trzydzieści osiem groszy. Sklep Marek. Jak widać, mam nadzieję, że będzie widać. I jest to stacja dokująca na smartfona. Jak widać, jest wyprodukowana w Chinach. Oczywiście producent tutaj jakiś też chiński. Importer Aptel Adam Pawlak. Widać tutaj, że to jest dock, stacja dokująca, tak się nazywa. I mamy tutaj poglądowe zdjęcie. Mam nadzieję, że będzie pasować do mojego telefonu. A to się zaraz przekonamy. Ja myślę, że wydałem osiem złotych, czy tam te dziewięć. Jeśli nie będzie pasować, to tutaj żadnego problemu nie będzie. No. Wygląda to dokładnie tak. Mamy tutaj taką jakby gumową podstawkę. Reszta jest z plastiku błyszczącego. Tutaj mamy miejsce na podłączenie naszego smartfona. Tutaj go stawiamy. Tu z tyłu podłączamy kabelek micro U S B. Stawiamy sobie tu nasz telefon i jest piękna stacja dokująca. Ja teraz pójdę po mój telefon, bo leży kawałek dalej i widzimy się już za chwilę. Ok, mam już mój piękny telefonik. Ma tutaj oczywiście złącze micro U S B. Pisali, że pasuje do większości telefonów, które mają właśnie micro U S B na dole. Czy tak jest? Przekonamy się już teraz.
I jak widać działa. Tylko będę musiał coś tam z tyłu podkleić, żeby mi się nie wyginał tak ten telefon, bo może mi się wygiąć całkiem złącze i już nie będzie fajnie. Myślę, że bardzo fajna sprawa, tylko trzeba lekko podrasować i myślę, że będzie bardzo fajnie mi służyło. Na razie ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych moich filmów. Link do zakupienia takiej stacji dokującej znajdziecie w opisie. Więc jeszcze raz dzięki za uwagę. Do usłyszenia. No i cześć.